Poczekaj. Polskie znaki! Naprawiłem, let's go! Ktoś mi napisał, tam nie wiem, pod którymś tam filmem poprzednim, jak naprawić polskie znaki, ja naprawiłem. Już nie mam owcy, mam łowcę. Let's go. Dobra, jeszcze raz przypominajka, co ja mam za achievementy na tej mapie. Jesteśmy na Snakewater. Na belkach nad centralnym punktem, chyba wiem, gdzie to jest. Wygraj rundę, w której przeciwnik próbował przejąć twój ostatni punkt. Podczas rakietowego skoku zabij przy pomocy rakiety przeciwnika, który również zabije ciebie podczas co? Aha, dobra. Okej, po prostu muszę grać tak naprawdę. Po prostu muszę tutaj grać. Ale najpierw tych 15 przeciwników. Daj mi stoka w sumie. Nie, bardzo możliwe, że to będzie jedyny stream z tego, jak osiągnięcia robię. Bo ja nie chcę, żeby faktycznie, nie wiem, ludzie się podkładali albo, nie wiem, śledzili mnie i pokietowali mnie cały mecz. To wtedy łatwiejsze jest. Nie wiem, daj mi. Ale mam okazję porobić achievementy tu. Muszę zabijać tu na tych belkach. A nie, na tych belkach? Nie wiem. Nie wiem, co się zalicza jako belka.
Padam, 1 złoty. Jak wysłałbym ci donatę na opening kluczy w twie, to byś otworzył. Pozdrawiam.
Nie wiem, jak chcesz, nie? Twoja kasa. Ale jakbyś mi napisał, co mam z nimi zrobić, jeśli tą rzeczą byłby opening, to bym pewnie to zrobił.
Padant, 15 złotych. Dobra, otwieraj jedna skrzynię please, chcę to zobaczyć na live, na żywo, na lajcie, na streamie i twoja reakcja, please please please. Przesyłam 15 ZL, bo klucz 10 złotych, a skrzynia nie wiem ile, ale chyba podrożała. Pozdrowienia.
Wow, dziękuję bardzo. Dobra, panie i panowie. Widz zasponsorował ten opening. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Kuriozum! No way! Ile to jest warte? Kurde. Dwa złamane refy?
Zamknięte, u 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 zamknięte.
Boty! Zamknij już ryj! Zamknij mordę już! Morda w kubeł!
Neonowy, 1 złoty.
Pominąłem. O mój Boże!
4 3 4 9 1 6.
Pomijam to. Pomijam te donaty, przepraszam, dziękuję za donaty, ale będę je pomijał, bo to <laughs> denerwujące jest. <laughs>
Padant, 20 złotych. Dobra, to dawaj jeszcze dwie skrzynie, żeby na odcinki były czapki albo bronie jak jest, pozdrawiam.
Czy wy przestaniecie dawać mi pieniądze? Dobra. Co ja mam zrobić? Dobra, jeszcze dwie skrzynie mówisz. Następne dwie skrzynki, jakie dropnę, to je otworzę. Ja nie mogę ich kupować z rynku, bo nie mogę, bo dopiero trzeciego będę mógł. Ja zaraz ustawię, że
Dziwny gość, 100 złotych. Dawaj skrzyneczkę jakąś Benz.
Ja Poczekajcie chwilę, bo ja gram w grę. Dostałem 100 donate'a właśnie. Weźcie się uspokójcie może, co? Dobra. Mówisz, że na skrzyneczkę. Ja mówię, nie mogę niestety kupować skrzynek z rynku, bo nie mogę, bo dopiero trzeciego będę mógł. Więc ja odkładam to 120 od Padanta i dziwnego gościa na opening, ok? Mówiliście mi, że mam tym otworzyć, więc spełnię wasze życzenie. Tak to działa, ok? To są wasze pieniądze i wydaliście je w ten sposób, ja to zrobię. By the way, ja nigdy nic drogiego ze skrzynki chyba nie dropnąłem w TF-ie, bo ja ich... Ja chyba otworzyłem może z 30 skrzynek w moim życiu w TF-ie. Ja nigdy w grach nie lubię skrzynek otwierać. Taka ciekawostka.
Dziwny gość, 100 złotych.
Co?
Okej, poczekam.
Daj se spokój już z tym, co? No to 220 zł już muszę odłożyć na opening, ja nie mogę. A chcecie, żebym ja to otworzył na tym koncie, czy na moim mainie? O, to jest pytanie do tego dziwnego gościa i Padanta. Ja nie wiem, jak wy to chcecie. Dawaj na tym, na tym. A gdzie jest ten? Jak wy macie na... Nie wiem. Dobra, zrobię to teraz, czemu nie? Robimy opening za 220 zł na streamie, bo dostałem kasę. Ale muszę zmienić na mojego maina szybciutko. I wracamy z powrotem na tego.
Dalig Nobek, 1 złoty. Jesteś nobkiem w TF nas repo z kierownica odwróconym sterowaniem bym cię rozwalił nobie hewyjaj.
No nie wiem, po kiemu ty do mnie właśnie powiedziałeś, ale dzięki za złotówkę, gościu. Ała.
Dziwny gość, 100 złotych.
Daj sobie spokój.
Będzie unusual czuję.
Co ja z tą stówą mam zrobić? Dobra, zostawię sobie ją na chleb. Dobra. Kupuję teraz te 20 kluczy. Dajcie mi już spokój z tymi donatami, ja chcę grać. <laughs> Zostało mi wysłane 220 zł, które widzowie mi mówili, donatorzy, ci co mi dali, mówili mi, że mam to wydać na opening, więc robię opening. Więc to robię. Ja nie lubię otwierać skrzynek, ale widzowie zadecydowali. Bitewny beat. Niesamowite. Bilet do Manko. Super. Suknia ślubna. Dzięki. Co to jest w ogóle? Zestaw do pakowania. Super. Dzięki. To może być drogie. Co to jest? Dekorator. Ile to kosztuje? 2 złote? Nice. Jedziemy dalej. Pojedynek. Niesamowite. Ale to dziwnie wygląda. Czemu on wygląda jak postać Lego? <laughs> Australium! Nie gada! Ja przysięgam, że taki item już jest w tej grze. Ja już to mam. Na tamtym koncie. <laughs> O! To fajnie wygląda. Jak dropnę unusuala, to robię kupę. Ale nie dropnę. Nigdy nie dropnę. I mam to gdzieś. Bo nie lubię otwierać skrzynek. Gwiazdkowa czapeczka.
Tatusiu proszę, 5 złotych. Per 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 per.
Nice, co to jest? Narzędzie przekazujące statystykę kuriozum. Aha, nawet ja zapomniałem, że takie coś jest w tej grze. Nice. Niesamowity gameplay. To jest na moim głównym. Ktoś mi dał... O, to jest spoko. Nie? To jest dla kogo? Nie wiem. Fajnie wygląda. To jest ten, to jest właśnie to. To jest właśnie to. No gówno. Na pewno nie zarobiłem. Ja mogłem te pieniądze wydać na, nie wiem, chleb. Oscar Minecraft jest na Winter Arku. Co to jest Winter Arc? Ja to już widzę, nie wiem, któryś tam raz, ja nie wiem, co to jest. Ja jestem boomerem, ja nie znam waszego humoru i waszych memów. Winter Arc to kiedy masz swoją przemiana, seściopak, dziewczyny, lasery. Wiem tyle co poprzednio. Zrób to zadanie z granatem na friendly graczach. Szybko, szybko. Zanim widzowie się zorientują. Zanim widzowie się zorientują, zanim widzowie się zorientują. Muszę zabić taunt killem wyrównywacza. Takie osiągnięcie robię. Szybko, zanim widzowie się zorientują, gdzie wbijam. <laughs> Szybko. Tu na pewno będzie jeden friendly. Co najmniej. Czemu nie mogę? O kurde, grubo. Szybko. Kurde, znaleźli mnie. Nie mogę. Dobra, znaleźli mnie. Poczekaj.
Siema. Muszę osiągnięcie zrobić. Mogę kogoś zabić szybko?
Donald Trump, 5 złotych.
Ej, żołnierzu, stój. Muszę cię zabić dla osiągnięcia, proszę.
Wiecie czemu wymyślono białą czekoladę? Żeby czarnoskóry nie ugryzł się w palce.
Co?
Żołnierzu, niebieski, kolego.
Noż cholera jasna.
Proszę, ja chcę kamień milowy zdobyć tylko. Podejdź tu na chwilę. Naprawdę tylko raz i wychodzę. Dziękuję.
Nie zabiłem go.
Nie, nie zabiłem cię, nie wiem czemu. Mogę jeszcze raz. Proszę. Dziękuję za pomoc.
Noż kur... Oni mi nie pomogą, oni mają autyzm niestety. Dobra, szybko gdzieś indziej trzeba wbić, bo już mnie znaleźli. Chyba jednak ten voice changer się przyda. A co, ja nie robię dobrego głosu dzieciaka?
Nie tak chciałem. Okej, dobra, tego tu nie zrobię. Ale ten kill był ładny. <laughs> Szybko, no co jakieś build a bells mnie, kurde. Build a bell. Kurde, Bitcoin miner mi się pobiera. Wbijam na jakiś serwer, na którym nigdy nie grałem w ogóle.
Siema. Mogę szybko kogoś zabić taunt killem? Muszę zdobyć osiągnięcie.
Cześć, Oskar.
Mogę? Tylko potrzebuję killa i wychodzę.
Cześć, Oskar, też mam 12 lat.
Podejdź tu.
No szkudno, podejdź.
Oskar, ja mam 10.
Wow.
Nie no, dobra, chcę osiągnięcie tylko zdobyć, błagam. Niech ktoś się podłoży. Mam dość.
Dobra.
Stój, stój. Stój. Dziękuję. Jest. <laughs> Udało się. Mission accomplished. Good work. Masz nową broń? Celny strzał, z nim są achievementy. Nice, dobra. Jakie są achievementy z celnym strzałem? Było jedno. O, jest. Zabij 10 przeciwników znajdujących się w powietrzu. Okej. Znajdujących się w powietrzu to oni chyba też mogą być podczas skoku, więc zobaczymy. To nie jest spy. To nie jest spy, on po prostu zasnął. Ma 200, 290 pingu. Brat naprawdę walczy. Nie dość, że z przeciwnikami, to jeszcze z grą. Ojcem polskiego TF2. Wydaje mi się, że było więcej twórców przede mną. W ogóle co się dzieje w polskim community TF, jeśli chodzi o twórców? Jest dead? To waszym zdaniem jest dead, czy jest ok? Nie patrząc na mój kanał, bo ja troszkę taki odizolowany i odizolowany, ja nie wiem, ja jestem odtentegowany od reszty, więc kinda dead. Imo dead. A kto jeszcze nagrywa regularnie? Ja nigdy nie śledziłem po prostu polskiej sceny, ja nawet zapomniałem, kto tu jest, oprócz, nie wiem, pamiętam Nema, Rexisa, był jeszcze taki jeden, co się nazywał chyba Gimbus, czy Gibus? <laughs> I było jeszcze kilka takich mniejszych. Pan Piotr jeszcze, ale pan Piotr to jest taki voice actor, taki ogólny, mi się wydaje. Ale można go zaliczyć do twórców. Jest bot z nickiem Dalig, interesujące. Free to play Michu, ale był. A czy jest? Czy kto regularnie nagrywa teraz TF-a? O kurde, Dalig mnie zabił, nie? Kto Dalig boty wysyła? Co za przegryw? Weź się umyj. Nie mnie, nie ten? Nie, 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 nie ten? Nie, nie, nie. Ale mam pierdnięcie mózgu, ja nie mogę. Właśnie odszedł, nie? Nem odszedł. Nem już nie nagrywa. A czemu?
On zrobił jakiś filmik pożegnawczy? <laughs> Umarł na liżmę? Ciekawe. Liżma nawet Nema dopadła. Odszedł od YouTube'a. Od YouTube'a ogólnie. Ja myślałem, że od tego. Ja nie wiem czemu, ja myślałem, że on odszedł od TF, ale przeniósł się na jakiś content z Half-Life'a, bo kiedyś coś takiego robił, nie? Jakiś filmik z Half-Life'a zrobił i coś tam mówił, nie? Obroń punkt 30 razy. Idę na nie CP. Nie idę na CP. Idę na King of the Hill, o. Idziemy robić to. 30 razy bronić punkt. Jaki max na klatę? Twoja mama? <laughs> Przepraszam. Ja muszę bronić, czyli pewnie muszę dostawać to, że zabiłem kogoś na punkcie, jak on jest nasz. Macie szczęście, że gram z bronią, z którą nie potrafię grać. Haja! Oho! Zabiłem go. Oj, oj. Airshot. Nice. Dobra, ty, ale czemu mi te hity siadają z tej broni? Wait. Wait. Nie zabijajcie mnie. Nice. <laughs> Damn! Ja sam jestem w szoku. Ty, celny strzał to moja broń? Wait, what? Ja nigdy z tego nie grałem? Wait, what? Wait, what? What, what, what? What, what, what? Pod jakim nocnikiem gra dalig? <laughs> Już nie ma, jakie krzesło gamingowe masz, jaki nocnik gamingowy masz. Więc jeśli ci się gra nie spodoba, możesz ją odinstalować, nic nie straciłeś, tylko swój cenny czas. Ej, ten celny strzał jest zarąbisty, wait, podoba mi się. Ale mi siada! A to nie jest Spy, Karol Pyro. Karol Pyro chciał mnie kiknąć z serwera, teraz mnie pokietuje. Oj. Uff, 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 uff. Satysfakcjonująca ta broń tej. Spy! Francuz! Francuz na twojej szóstej! O kurde! Odpalam się! Jakim cudem to nie są kille z obrony? Co to jest za mapa? Helikopter. Ty, uwielbiam te samoloty, dawaj. Gdzie ja jestem? To wygląda jak mapa z CS-a. Jestem na Italii? Gdzie jest helikopter? Ja chcę odlecieć z tego wariatkowa i lecieć do Bydgoszcza z powrotem. Nice. Mele! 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 Oj, mam Ubera.
Jezu, jak się... Czemu mi nie zalicza, że ja bronię punktu? Ja jestem na naszym punkcie i zabijam na nim wrogów. Dlaczego to nie jest obrona? Poczekaj, bo ktoś się próbuje bawić. Oj. Dobra, mam lepszy pomysł. <laughs> Jaka różnica punktowa, zobaczcie, mam 62, drugi w moim teamie ma 19. Jak to nie jest hard carry, to ja przegraliśmy, ale to był hard carry, dobra. Ja się na dzisiaj już nagrałem TF-a.